Możemy powiedzieć, że odkąd odszedłeś z Olsztyna jako rozgrywający, to ta kariera twoja nabrała ogromnego tempa.
No i teraz jest pytanie, czy to jest od czasu, kiedy przyszedłem do Olsztyna, albo od czasu, od kiedy odszedłem od Olsztyna. No, myślę, że wszystko to się zaczęło, kiedy trener Cretu dołączył do zespołu. To było 2 lata temu, tak?
Dokładnie, no dwa, tak, 2,5 nawet, coś takiego.
Nawet 2,5. No i te pierwsze treningi takie już poważniejsze jako przyjmujący zacząłem brać udział jako przyjmujący w treningach. No i rzeczywiście od tego momentu się tak naprawdę wszystko to zaczęło. Potem chwilka gry w siatkówkę plażową, która też mi sporo pomogła i jakoś to powoli nabierało takiego rozpędu i fajnie to zaczęło wyglądać.
No właśnie, to kto tak, utnijmy wszelkie już takie spekulacje, te podpisywanie się pod tym, kto jest twoim ojcem sukcesu, kto jest ojcem sukcesu, jeśli chodzi o Wojtka Włodarczyka jako przyjmującego?
Znaczy jeszcze tego wielkim sukcesem bym nie okrzyknął właściwie. No, ojcem sukcesu właściwie no, może tak, rozmowy z trenerem Cretu dużo mi dały, bardzo mnie nakierował podpowiedział mi, jaką drogę powinienem obrać, to znaczy powiedział, doradził mi, bo to też wiadomo, że była właściwie tylko i wyłącznie moja decyzja. Także powiedzmy, że sporą część tego wszystkiego zawdzięczam trenerowi Cretu na pewno.
No.